Mam ambitny plan, żeby zrobić miliard na jakimkolwiek biznesie. Moim zdaniem najprościej byłoby to zrobić na magazynie paczek, bo tutaj mam zarobione pół miliarda i w miarę prosto wydaje mi się, że drugie tyle jestem w stanie zarobić. Ale mimo tego, że się za bardzo nie staram, to jest opcja, że prędzej zarobię miliard na klubie nocnym, bo tutaj regularnie wpada mi hajsik z sejfu, a także oczywiście z dóbr, które sprzedaję, kiedy uzbiera się mniej więcej milion. Czas oczywiście to zmienić, dlatego że no w paczkach mam o wiele większy wpływ na to, ile hajsu zarobię. W klubie nocnym mamy tylko i wyłącznie możliwość czekania, aż hajs sam wpadnie. A jednak no tutaj potrzebuję większej sprawczości, więc magazyn paczek jest idealny, który ten miliard musi wpaść. Ale problem pojawił się taki, że jak widzicie, magazyny mam uzupełnione na maksa od miesiąca. I miesiąc te magazyny stoją pełne i nie byłem w stanie tego sprzedać. Pomyślicie sobie teraz, hej, co on ma na myśli, jak to nie mógł? Sprzedaże są zbyt trudne? Nie, po prostu jak chcę dla was materiał nagrać ze sprzedaży, no to przydałoby się, żebym miał temat do rozmów, a tak się akurat sprzedaży nie miałem przez miesiąc, o czym z wami pogadać, więc te magazyny stały pełne. Więc mam pomysł taki, jak będę miał temat, to po prostu będę robił sprzedaż razem z wami, a jeżeli nie będę miał tematu, to po prostu sprzedam sobie towar poza kamerami. Teraz temat mam i mogę z wami sobie pogadać, prawda? Prawda. Więc temat na dziś, no w sumie który wybrać? Dobra, polecimy taki motywujący, nie? Motivation video dzisiaj. Akcja jest taka, że jak pewnie doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, albo domyślając się, albo po prostu domyślając się, tylko to jest taka opcja. Innej opcji nie macie. No, wracając, no ja pracuję na YouTubie sobie, na tym zarabiam pieniądze. Nie narzekam, jest to bardzo przyjemne, zawsze chciałem to robić i się udało. Ale no, jest taki plus to minus, że no się siedzi. A jak się siedzi, no to nie jest to zbytnio zdrowe, więc warto się ruszać. Ale no nie miałem tak zbytnio motywacji, coś tam sobie na Orbitreku przez jakiś czas robiłem, ale potem to porzuciłem. I kurde, ostatnio była taka akcja, że chciałem zmotywować inną osobę do ćwiczenia, to mówię sobie, no nie mogę być taką osobą, żeby kogoś motywował do ćwiczenia, a sam będę siedział na dupie. No i przy okazji też na mojego zdrowia też przydałoby się mi poćwiczyć. Więc ogarnąłem sobie taką opaskę, Smart Band, no nie? I ona liczy, wiecie, kroki, raz na godzinę każe ci na przykład wstać i się poruszać, żeby po prostu było bardziej zdrowo. Mierzy różne takie rzeczy, jak tętno, sen i tak dalej, i tak dalej. No różne takie rzeczy ci mierzy, nie? Spoko sprawa. I ogólnie Tutaj można sobie także odpalić taki specjalny trening, powiedzmy, nie? W tym zegarku. Na przykład ustawiasz sobie trening orbitrek, albo trening, nie wiem, skakanka, albo trening siłowy, albo nawet granie na VR-ze można sobie ustawić, nie? Więc sobie to ustawiasz i odpalasz i ci liczy, ile czasu to robisz, jakie masz tętno, ile tej konkretnej aktywności na przykład zrobiłeś, jeżeli jest skakanka, to ile razy podskoczyłeś. Liczy ci także no kalorie spalone, nie? Bo tam przy okazji jeszcze można sobie wprowadzić dane takie, żeby ci fajnie to liczyło. Wzrost, waga, żeby wiecie, jak najwięcej informacji o ten zegarek, żeby mogli was śledzić. No, więc takie właśnie rzeczy. A kroki też liczy opaska, no ale wracając, no, odpalacie sobie ten trening i po prostu widzicie, nie? I zacząłem sobie właśnie w ten sposób ćwiczyć. Regularnie, 3 razy w tygodniu. Aktualnie ćwiczyłem na orbitreku, ale się troszeczkę popsuł. Więc odpaliłem sobie teraz skakankę i na skakance sobie ćwiczę, nie? No i właściwie dzięki tej opasce, no hej, widzę, że tyle czasu ćwiczę. I na przykład jest tak, że przez pierwsze na przykład 10 minut, ja pół godziny sobie dziennie ćwiczę, znaczy dziennie. No te 3 razy w tygodniu pół godziny. Więc widzę na przykład, że ta opaska pokazuje mi, że hej, no ćwiczę 10 minut i tyle kalorii, taki jest puls i tak dalej, nie? Tętno. No, więc myślę sobie spoko, ćwiczę sobie, jest fajnie, przyjemne przez pierwsze 10 minut. Później jest etap taki, że no kolejne 10 minut ćwiczysz, nie? I no jest porażka, nie? Bo masz taką perspektywę, że jeszcze 20 minut, jesteś zmęczony już. Tragedia. Więc no ćwiczysz dalej, nie? No bo będziesz miał w statystykach potem pokazane, że nie ćwiczyłeś wystarczająco dużo. A wiadomo, statystyki, jak widać na przykładzie tego materiału, ja uwielbiam. Lubię, jak rosną. Więc ćwiczysz te kolejne 10 minut. Więc masz 20 minut już łącznie, nie? Jak masz 20 minut łącznie, no to potem masz te kolejne 10 minut, żeby dobić do tych 30 minut. Żeby wiecie, była taka fajna okrągła liczba, no i 30 minut to fajnie brzmi. Więc ćwiczysz te dodatkowe 10 minut i już wiesz, taką masz perspektywę, że niedługo koniec. Więc ćwiczysz, ćwiczysz i się udaje. No i przeważnie tak sobie skończyłem na tych 30 minutach. Ale teraz ostatnio, wiecie, czasem sobie w tle słucham jakiejś rozmowy w radiu, takiej politycznej, bo polityką się interesuje dosyć mocno. Więc słucham sobie różnych rozmów, nie? Jakieś tam programy telewizyjne. Kiedyś fajnie, bo na przykład Polsat wrzucał na YouTube swoje programy, a teraz już przestał, no i trochę jest przypał. A dobra, nieważne. No i sobie słucham, wszystko spokojnie. Dobijam do tych 30 minut i Ostatnio taka akcja była, że sobie ćwiczę, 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 nie? I akurat no, już wszystkie rozmowy polityczne odsłuchałem, co miałem odsłuchać, więc odpaliłem sobie muzykę. I jeszcze ostatnio taką fazę, że słucham dużo takiej muzyki starszej, no to odpaliła mi się piosenka prosto z playlisty takiej mojej, znaczy ona jest skonstruowana przez YouTube'a, nie? Na podstawie tego, co słuchasz. No i ta playlista miała takie starsze piosenki, wszystko spoko, nie? Ale pewnego dnia odpaliła się piosenka, żeby wam dokładnie powiedzieć tytuł. Ona jakby co była w finale Saints Row 3. I ona się nazywa Bonnie. Bonnie, tak, Bonnie. Tak, Bonnie Tyler, Holding Out for a Hero, nie? I ta piosenka trwa prawie 5 minut, nie? I ta piosenka mi poleciała. Normalnie, z telefonu. I ja sobie myślę, o kurde, dobra, do końca tej piosenki ćwiczymy, no nie? No i ćwiczyłem sobie 35 minut. I tak akurat mi się to spodobało, ta piosenka. To jest taka motivation piosenka dla mnie. Mówię pół Polish, pół English, jak Lexi, sorry. Ale dla jaj mówię, jakby co. <laughs> No, nieważne. Ważne jest to, że ta piosenka mi poleciała. I sobie myślę, kurde, to jest mój rytuał. Jak będę miał to 30 minut nabite, to odpalam na koniec treningu tą piosenkę. Żeby jeszcze dodatkowe 5 minut poćwiczyć, nie? I czasem jest tak, że wiecie, na przykład kalorie mam spalone 300 w ciągu tych 30 minut, ale właśnie patrzę, jest 350 na przykład, nie? I sobie myślę, spoko. Ale jak jest te 350, a raczej inaczej, sorry. Mam 300 coś, nie? No i sobie myślę, okej, no to może dobijemy do okrągłej liczby. I do 350 na przykład dobijem, nie? Ja że do 400 nie udało mi się dobić, ale spokojnie. Może kiedyś się uda. Moimi kroczkami. Bo wiecie, ten zegarek motywuje, znaczy zegarek, opaska, motywuje do tego, że o patrz, tutaj tyle czasu, to dobijmy do okrągłej liczby, nie? I tak dalej, no strasznie fajna sprawa, motywuje to. A te opaski, ja myślałem, że to jest droga sprawa, ale ja moją opaskę, nie będę mówił której firmy, ale moja opaska, ona kosztowała mnie chyba 140 zł, a da się kupić nawet taniej. I to nie tak, że kupiłem jakąś opaskę słabą, kupiłem opaskę niemal najnowszą, albo nawet najnowszą. Wiem, że wychodziła chyba nowa wersja tej opaski, ja kupiłem tą wcześniejszą, która się niewiele różni od tej nowszej.
I told you you got the sexiest voice in town.
I właśnie chyba była jakaś wyprzedaż i właśnie kupiłem tak tanio, ale ogólnie one są takie tanie, te opaski. Więc naprawdę,
I'm not gonna turn on the hard.
zachęcam was. Jeżeli nie macie motywacji do ćwiczenia, a chcecie ćwiczyć, kupcie sobie tą opaskę. Ona kosztuje 120 zł. I to jest o tyle fajna sprawa, że te opaski ładują się, wiecie ile czasu? Nie wiem, z godzinę? I myślicie sobie, no dobra, codziennie będę ładował to... Nie, właśnie nie. Raz na 10 dni mniej więcej ją musisz ładować.
10 dni, czajcie? To jest tyle, co strasznie dużo w sensie, a ładujecie to godzinę. Więc nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Jest to wygodne, nawet nie czujecie, że to macie. A wam to wszystko ładnie liczy, fajnie wygląda. Więc jak najbardziej zachęcam was do tego, żeby sobie tę opaskę kupić. I właśnie, jak już kupicie sobie opaskę, no to dajcie mi znać w komentarzach za jakiś czas, że hej, mam opaskę, zajebiście, zmotywowałeś mnie i będzie fantastycznie, nie? No, więc taka historyjka na dzisiaj. Jak to z was już ma opaskę i sobie ćwiczy z nią, to dajcie znać, jakie macie wrażenia. Bo na przykład dla mnie to był game changer, bo ja uwielbiam statystyki, uwielbiam taką gamifikację, troszeczkę takiej gamifikacji sobie sam robię. Chociaż moim zdaniem powinna być właśnie jakaś aplikacja, która taką gamifikację by robiła, nie? Wyobraźcie sobie, że macie aplikację, że macie bossa i musicie go pokonać tym, że na przykład skaczecie na skakance. Kurwa, przecież to byłoby zajebiste. No ale niestety nie ma czegoś takiego. A może jest, ale o tym nie wiem. Dajcie znać. No. Więc tyle z opowieści. Teraz wylatał Titanem. W ogóle z Titanem jest taka akcja, że czajcie, że ten Titan został naprawiony. Kiedyś była zbugowana sprzedaż, że paczki się nie zrzucały. Nie dało się ukończyć sprzedaży, teraz to zostało naprawione. Więc kozacko. Punkty ładnie ułożone. Więc jest kozacko. Widzimy się przy końcu sprzedaży, no chyba że pojawi się Buzzard. To wtedy zobaczymy się wcześniej, będę krzyczał. Na całe szczęście obyło się bez buzzardów, więc kończymy sprzedaż. 2 miliony wpadły na moje konto. Lecimy z trzecim magazynem. Holownik bym chciał, bardzo bym chciał holownik. Jak nigdy bym chciał holownik. A dostałem ciężarówki. I każda z nich do 5 punktów. Jezu. No ale dobra. Punkty są w miarę blisko, więc po prostu skipnijmy do ostatniej dostawy. Jednak widzimy się przy przedostatnim punkcie, dlatego że odkryłem coś. Patrzcie, jak zrzucimy sobie dostawę tutaj, już wjadę tam do tego miejsca. Patrzcie, zrzucam, to teraz jest paczka, nie? Z tyłu. I normalnie jest tak, że ta paczka miała kiedyś kolizję. A teraz w tej aktualizacji została ta kolizja usunięta. Więc możemy bez żadnego problemu tę paczkę zrzucić gdzie chcemy i nie będzie problemu z wyjazdem. Jestem ciekawy, czy to samo stało się w bunkrze, dlatego że no tam była taka misja, gdzie rzucaliśmy paczki łazikiem Dune, czy też Merryweather, jak była ta dostawa taka, co nas gonili przy każdym punkcie, atakowali. Tam paczki się zrzucało 3 w jednym punkcie i potem był problem, żeby wyjechać, jak też się paczki źle rzuciło, nie? Ciekawe, czy tam też zostało usunięte, bo wydaje mi się, że to jest nowość. Wcześniej kolizja na tych paczkach była. I ten pojazd tam podskakiwał, nie? Akurat ma w miarę duże zawieszenie, więc nie było problemu. Ale na przykład Insurgent, jak tą paczkę zrzuciliśmy do tyłu i chcieliśmy wycofać, to był kłopot. Więc możliwe, że teraz te paczki wszystkie kolizji nie mają. Ciekawe, nie? Zobaczymy. Dobra. Dostawa ogarnięta. Nie chcę holownika, nie chcę. Po co mi holownik? Nie potrzebuję. Holownik? Pierwsze słyszę. Nie wiem, jak wygląda ta sprzedaż. Chcę samolot. Albo 3 samoloty. Jezus Maria, no. Pierwsze lądowanie jest tyle specyficzne, że po prostu musimy uderzyć o ziemię i się zaliczyło kozacko. Reszta, co się stanie z tym samolotem, nas nie interesuje, bo się zaliczył. Nic nie trzeba klikać, ale właśnie, za pierwszy raz jak to lądujemy, są przeciwnicy i to nawet nie tak mało, bo aż 10. Czy w sumie jednak mało. Zmieniłem zdanie, wyleczmy się. Ja ich nawet nie widzę, bo jest tak ciemno. Ale auto aim ich widzi. Więc warto z tego skorzystać. Drugie lądowanie. Ja mam taki pomysł ambitny, że bardzo ekstremalnie wyląduję. No wiemy, że musimy uderzyć. Raczej musimy uderzyć nie samolotem, tylko kołami tego samolotu. Ale spróbujmy tak. No, zaliczyła się dostawa. Chociaż było niebezpiecznie trochę. No, niby mogę tym polecieć, ale czy chcę? No nie. O! Sama mi postać wysiadła. I cyk! Done! Ostatni magazyn. I oczywiście tutaj będzie holownik. Nie, żartuję. Samoloty będą. Bo chcę samoloty. A, mam ciężarówki 3. Na całe szczęście każda z nich do jednego punktu, więc nie ma tragedii. Nie gadaj! Jezus Maria. Dobra. Jezu, mam wiatrak odpalony, nie? Wybaczcie, ja już go wyłączam. Ale widzieliście, ja myślałem, że mnie trochę wyhamuje, nie? Że ta cała strefa jest tutaj zaznaczona, a to faktycznie jest tak, że każda ciężarówka jest do jednego punktu konkretnego. Musimy ją idealnie ustawić. Jezus Maria. Ale byłby fail. Druga także dostarczona. I tyle, kurde. Aha! No jednak nie. Jednak nie tyle. Musimy się jeszcze bronić. No to szybko opresorka wzywamy, patrzymy się w tą stronę, żeby zrespił się w miarę możliwości za nami. Dobra, jest. Gdzie oni są? Tutaj.
Hello? Aha! Gość na skuterze. Dobra, nie potrzebuję więcej. Dobra. Tymi typami się zajmujemy, ale może w ten sposób jak się kryją. Patrz, jak puściłem rakietę, to od razu się odsłonili, nie? Jak synchronicznie, jeden i drugi naraz. Zapraszam, zapraszam. Tutaj jeden, a tutaj drugi, dobra. A, nie trafiła rakieta, no kurde, no prosto został nerfy. Kiedyś ta rakieta by na light trafiła, teraz no niestety. Nie pykło. Teraz chyba ta trzecia ostatnia fala będzie większa, w sensie będzie czterech przeciwników w jednym pojeździe. Więc szybko wpójdzie w miarę. Czy trafi? Nie trafi. Ale jak podlecimy od tyłu, no to proszę bardzo, już jest. Tak jest. Cztery osoby w jednym pojeździe. I po raz kolejny. No nie! Jeszcze raz. Cyk! No co? Przepraszam, że się uniosłem. Chwila słabości. Zajrzyjmy, zobaczmy, jak się zmieniło po dzisiejszej partii sprzedaży. Magazyny są puste. No, jeden magazyn ma jeden specjalny ładunek, którego nie sprzedałem, a raczej specjalny przedmiot. Ale tak ogólnie patrząc, no to w tym odcinku zarobiłem, proszę Państwa, tyle! Dużo! I tyle przy okazji. Jeżeli chodzi o ten materiał, dziękuję Wam za obecność, cześć, elo!